Przed dawnymi laty wśród potężnych lasów mieszkały fireje, czyli złe duchy. Przechodząc koło nich, należy zachować ostrożność i dobrze jest odmówić modlitwę.
Polna.
Język.
Grodzieńska.
Łapa.
1 Maja.
Druga łapa.
Plac Jagielloński.
To jest tułów.
Garbarska.
Łapa.
Kościelna.
Druga łapa.
11 listopada.
To ogon.
Bema.
To głowa i szyja. A co to jest?
To jest gryf, nasz herb Krynek.
O.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12.
Od ronda Krynickiego odbiega 12 ulic. Jest to rondo pod względem wielkości drugie w Europie.
Cięcie.
Żydowski. No już. Starczy tam.
Znajdujemy się na zabytkowym cmentarzu żydowskim. Obok mnie jest tablica z 1932 roku. Jest to początek XX wieku. Mieszkam niedaleko tego cmentarza, ale nie boję się tu przychodzić, tu zaglądać.
Znajdujemy się przed cerkwią prawosławną pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. We wrześniu będzie kończyła 500 lat.
Cięcie. Bardzo ładnie.
Iza Parfiejczyk. Mam 10 lat.
Interesuję się wszystkim.
I teraz, proszę Państwa, jesteście przed synagogą, tak?
To ona tutaj będzie mówiła.
To kto będzie wyjaśniał? Słuchamy Pani.
To jest synagoga, która powstała w latach 1850 do 1941 roku.
A czy Państwo tutaj czasami przychodzą?
Tak.
Tak.
A w jakim celu?
Na warsztaty.
A jakie to warsztaty?
Różne.
Aha.
Teatralne. Teatralne, plastyczne, muzyczne.
Teatralno-filmowe, muzyczne, wykłady. I teraz ja. O, sprawa lepiej idzie. Nazywam się Mateusz Czeczko. Mam 12 lat, interesuję się aktorstwem, malarstwem, architekturą i aranżacją wnętrz.
A chciał się jeszcze napić. Druga nagroda. O.
Dziękuję, gratulacje.
Czujesz po piciu wody.
Ojejku, mocno, mocno, powiem ci tylko, że mocno.
Słuchajcie, będzie konkurs, późniejszy troszeczkę czasie po przedstawieniu.
Dzięki.
I niedobrze.
Będzie konkurs, tak.
O. W tym oto budynku mieściła się kiedyś synagoga żydowska oraz na piętrze mieściło się gimnazjum żydowskie, w którym uczyli się dzieci z Krynek.
Ta oto ulica, Czysta, pochodzi jej nazwa od łaźni, które się znajdowały tam w tym budynku. I dlatego właśnie ją nazwali Czystą, bo tam każdy się mył.
Może tutaj coś będzie?
Delikatnie.
Tutaj znajdowała się synagoga, która była wybudowana w XVIII wieku. Nazywała się Bet Midrasz, czy Mijasz, coś takiego. Coś w tej nazwie.
A dlaczego ją zburzono?
To jej nie zburzono, tylko sama samoistnie zapaliła się w ciągu jednej doby. Spłonęły w tym obrębie aż trzy budynki, czyli ta synagoga oraz dwa inne domy.
Czyli idziemy tutaj i robimy raz, dwa, dwa.
Nazywam się Julita, chodzę do pierwszej klasy szkoły gimnazjalnej w Krynkach.
Kasia, ty zbierasz grzyby? Nienawidzę grzybów.
Interesuje mnie historia Krynek.
W więzieniu, które się uchylają.
Według nas mógł być tu magazyn, ale nie ostatecznie. Są też wersje, że było to więzienie dla Żydów. A czy wiadomo, to już sami nie wiemy. Podmokło bardzo.
Jak się nazywasz?
Kornel.
Ile masz lat?
6.
A czy wiesz, co tutaj było kiedyś?
Garbarnia.
A co tutaj wytwarzano?
Skóry i skóry.
Dobra, dobra jest.
Gdzie jest kamerzystka?
Nie wiem, czekamy na kamerę.
Jest to jedno ze źródeł Krynic, zwane potocznie Krzywą Rurą. Woda ta ma właściwości lecznicze i orzeźwiające.
Nagraj. Nagraj wszystko. To grób Włodzimierza de Wiriona, który był najemcą całej osady Krynek. Ten kościół został właśnie ufundowany przez de Wiriona. Włodzimierz de Wirion żył lat 63.
Dobra, a potem broda lata sama. Podnosimy trochę głowę i broda sama lata. No, spróbujcie, spróbujcie z brodą. Ła, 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 ła.
Nazywam się Monika, mam 12 lat i pół, chodzę do klasy szóstej. Interesuje mnie kręcenie filmów.
Z tego okna jest bardzo piękny widok.
Chcesz mnie pełną być, ludzie chodzą wodę pić.
Nie ma to przypadkiem nietoperzy.
Nazywam się Ania, mam 15 lat i interesuję się plastyką.
Żeż mnie pełną być, ludzie chodzą wodę pić.
Tam jest bardzo brzydko.
Oj, luli, luli.
Zimno. Chodźcie tutaj, patrzcie. Ty, znalazłem coś. Szybko, Kaśka! Patrz, co było. Nawet w świetnym stanie. Patrz, może tam jeszcze coś jest. Kopiemy? Ale jakie to jest cudne. Ty, kto to mógł nosić?
Nie wiem, jakaś księżniczka czy ktoś.
Ale ja cię nie mogę. Słuchajcie! Wszyscy, gdzie wy? Mam, znalazłem coś! Patrzcie! Patrzcie, znalazłem! Mam, znalazłem coś!
Co znalazłeś? Co takiego?
Patrzcie! W ruinach było! Jakie piękne!
Wiecie, czyje to jest? Może któraś z was zgubiła?
To Jadzi. Może królowej Jadwigi.
Królowej Jadwigi!
Na pamiątkę tego wydarzenia król Jagiełło założył osadę, którą nazwał Krynkami.
Oj ty rzeko, oj rzeko, czemuż ty niepełna? Oj luli, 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 czemuż ty niepełna? Jakżeż niepewną być? Oj, jakżeż niepełną być, ludzie chodzą wodę pić. Oj, luli, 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 ludzie chodzą wodę pić.